Zadanie ósme. Czworokąt ABCD, w którym BC jest równe 4, CD jest równe 5, jest opisany na okręgu. Przekątna AC tego czworokąta tworzy z bokiem BC kąt o mierze 60, natomiast z bokiem AB kąt ostry, którego sinus jest równy 1/2. Oblicz obwód czworokąta ABCD, zapisz obliczenia. No i ja tu od razu już wgrałam z karty wzorów czworokąt, tak? Ważne, żebyś jak rysujesz sobie to w zadaniu, narysował jakiś taki nieregularny ten czworokąt, żeby cię ten rysunek po prostu jakoś tam nie mylił. Ok. No bo mamy tak, czworokąt opisany na okręgu, to jest to samo co okrąg wpisany w czworokąt, czyli tutaj nam się wszystko zgadza. No i zaznaczmy może na tym rysunku to, co my mamy. W którym BC, no to jeszcze sobie literki dopiszemy, czyli będzie tak, powiedzmy A, B, C, D. Ok, BC jest równe 4, CD jest równy 5. A co tu jeszcze mamy? Przekątna AC tego czworokąta tworzy z bokiem, dobrze, przekątna AC tworzy z bokiem BC kąt o mierze 60 stopni, natomiast z bokiem AB, kąt ostry jakiś, którego sinus jest równy 1/4. Dobra, czyli sinus alfy jest równy 1/4. Ok, mamy obliczyć obwód, czyli będziemy potrzebować tego boku B i C. No i zobacz, co tu nam powiedzieli już od razu w karcie wzorów, że możemy sobie dodać to z tym i to będzie równe to z tym, czyli od razu sobie podstawię, żeby potem już się nad tym nie zastanawiać. 5 plus C to będzie B plus 4. Ok, no to co my tu jeszcze wiemy? Mamy jeszcze kąty, czyli możemy je wykorzystać. No i jak wykorzystać kąty do tego, żeby policzyć bok? No tutaj nam powstaje trójkąt. Powstaje nam taki trójkącik, już go na niebiesko zaznaczam, w którym mamy kąt jeden w zasadzie, no ale drugi nam nie jest potrzebny. Zobacz, mam bok i mam do niego sinus. Sinus, tak? Czyli do głowy przychodzi nam twierdzenie sinusów, no bo tam właśnie jest bok przez sinus alfy, to jest inny bok przez sinus no bety, a tutaj mamy kąt 60, tak? Czyli jesteśmy w stanie policzyć to C. Ok, no to zapiszmy może to równanie, czyli będzie tak. To, co mamy, czyli 4 przez sinus alfy, to będzie C przez sinus 60 stopni. No i podstawiam.
Może wiecie co, sobie jeszcze to na motylka zrobię, czyli na skos, żeby nie mieć tutaj ułamków piętrowych, a nawet jak będą, to nic się nie dzieje, zawsze możesz sobie dzielenie zamienić na odwrotność, tak? Czyli mnożenie razy odwrotność. No dobra, ale ja żeby tam nic nie mieć takiego dziwnego, to sobie już tak przemnożę. 60 stopni to jest sinus alfa razy c. I podstawiam 4 razy sinus 60, no to sinus 60 pierwiastek z 3 przez 2, pierwiastek z 3 przez 2, to jest sinus alfa, a sinus alfa mamy podany, także nie ma z tym problemu. Tutaj jest 1 czwarta razy c. No okej, no to skraca mi się tutaj jedynka, znaczy dwójka z czwórką. No i żeby mieć bok C, to muszę przemnożyć przez 4, bo tu jest 1 czwarta, tak? I mi się wtedy to skróci. Ok, czyli 2 pierwiastki z 3 razy 4 to jest C, czyli C to będzie 8 pierwiastków z 3. No i fajnie, ten bok już mam, 8 pierwiastków z 3, no to zostaje mi do policzenia jeszcze ten. A jak? No właśnie stąd, tak? Bo C już mam. <clears throat> No to zapiszmy to. Tak o, 5 plus 8 pierwiastków z 3 to się równa B plus 4. Przenieśmy czwórkę na drugą stronę, czyli będzie 5 minus 4 plus 8 pierwiastków z 3 to jest B. Czyli B to się równa 1 plus 8 pierwiastków z 3. No i super. Ale uwaga, bo trzeba policzyć obwód, tak? Zawsze na koniec, jak już przeliczysz zadanie, jeszcze raz przeczytaj, co tam trzeba było policzyć, żebyś nie zapomniał, tak? Że zadanie jeszcze nie jest doprowadzone do końca. Dobra, no to jak obwód, to sobie tutaj napiszę. No to wszystkie boki trzeba dodać. A to było 5, B to było, gdzie my to, aha, tutaj 1 plus 8 pierwiastków z 3, C 8 pierwiastków z 3, no i D to 4, czyli nasz obwód, liczby do liczb, pierwiastki też mogę dodać, bo są takie same, tak? Czyli dodaję ich ilość, czyli będzie tak. Liczby to jest tak 6 plus 4 to jest 10, a 8 i 8 takich samych pierwiastków to jest razem 16 takich pierwiastków, czyli mam 10 plus 16 pierwiastków z 3. Jeżeli Ci się podoba, jak tłumaczę, daj mi tą łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, to będzie takie dziękuję. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku.